W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia życzymy Wam
zdrowych i spokojnych świąt
oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałem złożyć wszystkim kibicom basketu życzenia spokojnych, radosnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia.
Radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Rychłego spełnienia każdego marzenia.
Ciepła, wiary i życzliwości. Życzymy Wam, przesyłając wyrazy miłości. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji zbliżających się świąt i Nowego Roku w imieniu drużyny Śląska Wrocław chciałbym Wam życzyć dużo zdrowia, odpoczynku oraz wielu sportowych emocji.
Mamy nadzieję, że spędzicie ten czas w rodzinnym gronie oraz spokojnej atmosferze. Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia
drużyna Polskiego Cukru Start Lublin
życzy wszystkim kibicom i przyjaciołom
zdrowych, szczęśliwych i wesołych świąt spędzonych w gronie rodziny.
Szczęśliwego Nowego Roku.
Wszystkim kibicom koszykówki w Polsce chcielibyśmy życzyć zdrowych, spokojnych i spędzonych w rodzinnym gronie świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
W imieniu klubu Enea Zastal Zielona Góra chcielibyśmy życzyć Wam
spokoju i miłości,
szczęścia i radości,
dobrze spędzonego czasu z najbliższymi, dużej ilości prezentów pod choinką,
a także wystrzałowego Sylwestra oraz
szczęśliwego Nowego Roku.
Chcemy złożyć Wam życzenia w Dniu Bożego Narodzenia.
Niechaj gwiazdka betlejemska, która świeci Wam o zmroku,
doprowadzi Was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.
Wesołych świąt!
Wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia.
W związku z tym chcielibyśmy życzyć wszystkim kibicom Rawlplug Sokoła Łańcut,
ale również wszystkim kibicom koszykówki w Polsce dużo zdrowia, szczęścia i wspaniałych prezentów pod choinką.
Cudownych chwil spędzonych z rodziną przy wigilijnym stole.
Realizacji wszystkich marzeń i celów.
Samych przemyślanych decyzji. Jednak z odrobiną szaleństwa.
Niechaj gwiazda betlejemska, która prowadzi was od mroku, doprowadzi was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.
Niech ten czas spędzony w gronie najbliższych
będzie dla was momentem wytchnienia i odpoczynku.
W nowym roku życzymy Wam 365 dni uśmiechu,
52 tygodni wytrwałości,
500 000 minut pogody ducha i miłości.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia jako PGE Spójnia Stargard życzymy wszystkiego najlepszego. Spędźcie te święta w gronie najbliższych, dużo prezentów, dużo śniegu.
Zdrowych, wesołych świąt
oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Zdrowych i spokojnych świąt, a przede wszystkim spędzonych w gronie najbliższych dla wszystkich kibiców koszykówki w Polsce.